Ale to jest klimacik.
Musimy przestać wydawać pieniądze na podróże.
E, jako jeden z pierwszych hoteli na świecie podłączył prąd. Bo to jest rosół na bazie zielonej herbaty wege. Dzień doberek, kolejny dzień w Singapurze, kolejny dzień skwaru, upału do czasu, tak. Już padało dzisiaj dwa razy, ale ogólnie rzecz biorąc jest mega gorąco. Już odczuwamy to po sobie, że trochę gardła nas zaczynają lekko boleć, bo wszędzie w metrze, <laughs> w metrze, w komunikacji miejskiej, w hostelu, w centrach handlowych walą taką klimą, ale tak nam mega mocno.
Swetrze. szesnaście stopni.
No i wiecie, co chwilę się po prostu wychodzi z upału w chłód, z upału w chłód i tak non stop. No i klimat się trochę zmienił i czujemy właśnie to, że jakby nasze stare trzydziestoletnie ciała, tutaj ponad trzydziestoletnie nawet, nie dają sobie rady tak jak kiedyś. Idziemy teraz gdzie? Ty wiesz.
Do dzielnicy muzułmańskiej, bo pokazujemy, jak bardzo multikulti jest Singapur, jak ludzie potrafią w symbiozie żyć razem ze sobą.
Tak, była dzielnica indyjska, była dzielnica chińska, dzisiaj będzie dzielnica arabska. No i dotarliśmy na Arab Street, czyli jesteśmy na miejscu.
Już wołają.
I już słychać modły z meczetu i nawet gdzieś tam się wyłania meczet. Ale to jest klimacik. Te kolorowe budynki, palmy, w tle wieżowce. Rewelacja. Jak ci się podoba, Agata? No. Zobaczcie te budynki. Zobaczcie, nagabywanie, naciąganie do biznesu, do jakichkolwiek właśnie biznesów, czy handlu, czy do czegokolwiek. Kara grzywny pięć tysięcy dolarów lub albo i sześć miesięcy więzienia.
Sześć miesięcy. Budynki arabskiej z dziewiętnastego wieku, przybyli tutaj kupcy arabscy, przede wszystkim z regionu Jemen, a bardzo dużo dobrego razem Waszyngtońską dla ekonomii wówczas dla Singapuru. W dzisiejszym świecie trzy lata później a, mamy a, dzielnicę, w której przede wszystkim muzułmanizm gra główną rolę. I tutaj mamy największy meczet w Singapurze. A jest to trzecia co do wielkości nacja, która ma swój stricte dystrykt, który oczywiście obserwowaliśmy.
No i idziemy takimi uliczkami, a w tle wyłania się wielki wieżowiec. Ale to jest super połączenie, to robi taki efekt niesamowity. Nie trzeba do Indonezji jechać, żeby warunga znaleźć. Proszę bardzo, indonezyjska knajpa w Singapurze. To jeden z najstarszych i najbardziej luksusowych hoteli w Singapurze.
Tak.
A jaka jest jego historia?
Historia jest taka, że w koło siedemnastego wieku Portugalczycy tutaj byli na tych ziemiach. Wszystko zniszczyli. I ten teren został dwieście lat. I później Sir Thomas Raffles przyjechał tutaj w czasach kolonizacyjnych i postanowił z tych ziem zrobić port. I dzięki temu tak naprawdę powstał Singapur, bo prawie by nie powstał przez to, że został zniszczony i porzucony przez pierwszych osadników Portu- Portugalczyków, którzy wyeksploatowali tę ziemię.
W październiku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku było bardzo głośno o tym hotelu, dlatego że jako jeden z pierwszych hoteli na świecie podłączył prąd. Prąd w pokojach dostępny, co było mega luksusem jak na tamte czasy. No i zatrudniali też cukierników z Francji a, i podawali właśnie a, lody i bezę.
Lody. Tak, no.
I to był mega luksus jak na tamte czasy i tym wybili się tak naprawdę i zaczęli zwracać uwagę z mediów całego świata. A,
No, ale ten hotel ogólnie jest, jak zobaczyłam na internecie, to jest chyba najdroższy, jaki tylko możecie chyba znaleźć w Singapurze.
tak. Ile kosztuje noc?
Dwa tysiące siedemset dolarów i to jest promocja.
Czyli jakieś osiem tysięcy złotych, coś takiego.
No, za jedną noc.
<laughs>
No, ale tutaj największe gwiazdy się zatrzymywały i zatrzymują, typu Queen, y, wszystkie jakieś topowe kapele i tak dalej. Po dziś dzień wszystkie topowe gwiazdy zostają właśnie tutaj, jak odwiedzają Singapur.
Tak. Na pięćset tysięcy subów na naszym kanale wrócimy tutaj i nagramy, jak wygląda w środku <laughs> pokój i cała ta e, otoczka też, no.
A na sto tysięcy nagramy tego Marina Bay Sands.
Na sto, na sto tysięcy subów pójdziemy tutaj do baru, bo w tym barze w ogóle podają taki koktajl, który został e, wymyślony na początku istnienia i od tamtego czasu podają go w taki sam sposób z paczką orzeszków. Tutaj nawet w tym sklepie można zobaczyć, jak taka paczka orzeszków e, wygląda.
O, w takich woreczkach. I dostaje się do drinka, który kosztuje notabene czterdzieści dolarów singapurskich plus e, podatek i opłata serwisowa, czyli jakieś pięćdziesiąt dolarów singapurskich, czyli około stu pięćdziesięciu złotych e, za drinka, więc stwierdziliśmy, że trzysta złotych za dwa driny nie jest warty nagrywania. Natomiast dostaje się właśnie taką paczkę fistaszków i w tym luksusowym, e, wiecie, barze wszystko się rzuca na glebę.
Ogromną i pełnym marmuru się sypie wszystko na glebę i oni to zamiatają co jakiś czas.
Tak jak było kiedyś, że po prostu się łupało fistaszki i wyrzucało się łupiny na glebę.
Te łupiny pod nogami się merdają.
Po drugiej stronie ulicy też była bardzo fajna kawiarnia i palarnia kawy. Ask, Ask Coffee Roastery, tak jak widać na nalepce. No i wzięliśmy sobie cold brew, Agata ma kokosowe latte. Łącznie zapłaciliśmy siedemnaście dolarów singapurskich, czyli około pięćdziesiąt złotych. Miejscówka bardzo fajna, urokliwa.
Uuu, ale dobre.
No i bardzo dobrze oceniana, więc kawusie pewnie będą zacne.
Mam dwa dni nie piłam kawy, to już poproszę jakiś medal z ziemniaka za to. <laughs> Ale jest przepyszna, bardzo, bardzo dobra kawa. No i te mleko kokosowe takie.
A weź mi nalej cold brew.
Sami są. Sami robią chyba, wiesz?
Tak?
No, to nie jest takie jak auto.
Ale fajna buteleczka w ogóle.
Bardzo. Jakby się jakiś drogi alkohol wlał.
O, Agata, tutaj jest dziesięć dwadzieścia centów.
Ale to moja wina?
<laughs> Dobra.
Przepraszam bardzo.
Oho, i to się nazywa dobra kawka, ale jaka ciekawa w ogóle.
Tak?
No, spróbuj tego.
No proszę.
Ale delikatna, nie jest mocna. Myślałem, że będzie mocna. Ale jest bardzo ciekawa.
Uuu, taka owocowa, lekka, kwiatowa mocno.
Lekka w ogóle, nie?
No, taką bym mogła dożylnie być.
No, ale to duża buteleczka, nie?
Mhm.
Ale jest kawa dosyć lekka, więc, więc mam nadzieję, że mnie nie ten, że zasnę.
Mega pyszna. U nas w rodzinnym mieście piliśmy kiedyś podobną, nie? Taką kwiatową mocno. Dobra.
E, tak, w Szczecinie przystań na kawę.
Przystań na kawę.
Przystań na kawę, jak będziecie w Szczecinie, to polecamy. Jest mega gorąco, wchodzimy co chwilę gdzieś, żeby się tylko ochłodzić i skorzystać z klimy, nie? Ja czasem po prostu już mam rage'a i wchodzę tylko do jakiegoś sklepu. O, dobra, teraz się trochę ochłodzimy i lecimy zwiedzać dalej. Jest strasznie parno i duszno. Agata już się tam ekspresami podnieca.
Chciałabym mieć mój ekspres. Ale nie lubię, nie jest zbyt kawy, nie lubię takich elektronicznych.
Najpierw trzeba mieć dom albo jakąkolwiek chatę. <laughs>
Musimy przestać wydawać pieniądze na podróże.
No, nigdy to nie nastąpi chyba.
No, pewnie nie.
Wszędzie, gdzie się chodzi, nawet przy głównych ulicach, zawsze są zostawione jakieś drzewa, pasy zieleni. Także to robi też taki efekt, że to miasto jest bardzo, bardzo zielone. Widzieliśmy meczet, widzieliśmy świątynie e, hinduskie, bud- buddyjskie, no a tutaj kościół anglikański. A, no i to jest kolejna rzecz, która świadczy o tej różnorodności e, i multikulturowości Singapuru, bo religie również są podzielone.
No najlepsze mamy trzydzieści jeden buddyzm. A dwadzieścia procent mówi, że nie uznaje żadnej religii. Mamy dziewiętnaście procent chrześcijaństwa, a piętnaście procent muzułmanizm i dziewięć procent taoizm, pięć procent Hindu.
No to powiedziałbym, że Hindu więcej, tak jak e, jesteśmy na tej dzielnicy Little India i ile się ich widzi, nie? Jak dużo, a tutaj proszę, zaskoczenie. Ale część też buddyzm z nich, nie?
Ale widzieliśmy dużo, którzy powiedzieli nam, że buddyzm, ale też chrześcijanizm, ci co byli Hindu.
Tak.
Nawet nam powiedziała jedna dziewczyna, że ona jest ten, ona jest takiej religii, mimo że ma taką, a ma takie a takie pochodzenie i mieszka na przykład w Little India, ale jest chrześcijanką.
No, także bardzo zróżnicowanie. I tutaj połączenie takich starych, niskich, jeszcze kolonialnych budyneczków z wielkimi i olbrzymimi wieżowcami w tle. Pięknie. Jedno z najbardziej fotografowanych miejsc w całym Singapurze jest to posąg Merliona. A tak wygląda z ludźmi dookoła.
Instagram versus reality.
Masakra. A o co w tym wszystkim chodzi? Co to jest w ogóle ta statua Merliona i co to jest Merlion? Agata.
Merlion to jest e, stworzenie pół ryba, pół lew, dlatego że e, indonezyjski, teraz bym powiedzieli na dzisiejsze czasy, e, odkrywca, w oddali jak widział tę wyspę, to wydawało mu się, że coś takiego imponującego widzi, co przypomina lwa i uznał to za dobry omen i dlatego nazwał tę wyspę Singapura, z sanskrytu oznaczające miasto lwa. A że ta wioska, wioska wtedy, no to miejsce, gdzie ci ludzie, dzisiejszy Singapur, gdzie ludzie żyli, a słynęła z połowu ryb. Eee, I połączenie ryby z lwem.
Merlion.
Tak.
Wizytówka Singapuru.
Można kupić tutaj maskotki, a, zabawki, puzzle, reklamówki, no wszystko po prostu.
Wszystko. Jedzenie.
Jest to tak jak, no nie wiem do czego to porównać nawet, no po prostu maskotka krajowa. I tutaj widać po tym po prostu, to jest chyba mie- pierwsze miejsce, gdzie widzimy aż tak dużo turystów w jednym miejscu. Jest to też mega strategiczne miejsce, no bo z tego tutaj małego mostku, małego molo widać tak, tutaj Merliona, wieżowce, tutaj Marina Bay Sands, tam jest e, to Muzeum Sztuki i Nauki, co wczoraj widzieliśmy, Ferris Wheel singapurskie i to, co to jest?
Marina Bay Sands. Muzeum Sztuki. Ferris wheel.
Teatr.
Esplanada.
Esplanade.
To jest pięknie. A znowu będzie burza.
I fajna, fajne je o tej godzinie, jak już słońce trochę zaszło, jest trochę chłodniej, wieje przyjemnie. Tutaj trochę jeszcze taka mgiełka od tego Merliona a nas czasem oblewa. No i można w końcu odsapnąć od tego upału.
Ale mam takie déjà vu, bo jak byliśmy tutaj ostatnim razem, to to samo.
Tak, no.
Więc się nagle zepsuła pogoda i zbierały się chmury takie burzowe, deszczowe i właśnie to jest teraz to samo, nie?
Tak, już chyba o tym mówiłem, nie? Że burza jest tutaj prawie trzysta dni w roku. trzysta dni w roku, to jest sześć na siedem dni w tygodniu mniej więcej.
Ja chciałam zaplanować, żebyśmy sobie poszli gdzieś na jakiś basen, ale jak sobie pomyślałam o tym, jaka tutaj jest pogoda, że pójdę na basen i pół dnia będzie co chwilę padało, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Niesamowite. Tak, ale pokażemy plażę na pewno, bo są plaże w Singapurze na wyspie Sentosa.
Na Sentosie
Sentosa to jest taka rozrywkowa wyspa, gdzie są wszystkie parki rozrywki.
Universal Studios, w którym byliśmy.
Universal Studios, Oceanarium, bardzo duże, jeden park wodny, no kilka plaż i jakichś atrakcji.
Bardzo dobre, polecamy. I najwyższy rooftop bar na świecie.
Tak. Ledwo Agata powiedziała o pogodzie, a tutaj już się rozpaduje. Rozpaduje. <laughs> Rozpadało. Masakra. Jest mega głośno, więc ogólnie dużo nie nagram, ale ja sobie wziąłem taką kaczkę z ryżem, a, a Agata ma coś ciekawego, bo to jest rosół na bazie zielonej herbaty wege. No i do tego taki właśnie miks warzyw, makaron,
Brązowy ryż. Brązowy ryż.
a brązowy ryż.
Tak, tofu, orzeszki i dużo warzyw.
No. I to kosztowało ósemkę, a to szóstkę.
sześć dwadzieścia.
A, sześć dwadzieścia.
No.
Przy centrum handlowym Marina Bay Sands jest też taki Rain Oculus i tutaj e, kilka razy w ciągu dnia, napiszę na dole o jakich godzinach, pojawia się taki wir wody, a ponadto jak po drugiej stronie stoi osoba, tam jest Agata, to można gadać i słychać. Agata, powiedz coś.
Mówię do ciebie, co tam, co nagrywasz?
Ciekawe, czy będzie słychać na mikrofonie. Mów, mów.
Ciekawa, bo ja cię słyszę normalnie. Jaka na maksa to jest?
No ja cię też słyszę, ale nie wiem, czy mikrofon wyłapie. Zobaczymy.
No, jestem bardzo ciekawa, bo dużo ludzi tutaj się odzywa, my mamy dosyć donośny głos chociaż.
No i Agata jest tam po drugiej stronie.
Ja cię normalnie słyszę dalej.
Ja też się słyszę. <laughs> Tylko nie wiem jak mikrofon. No dobra, chodź, chodź na pokaz. Jakbyście się zastanawiali, skąd najlepiej obejrzeć pokaz fontan, który odbywa się trzy razy od piątku do niedzieli w ciągu dnia, a dwa razy od poniedziałku do czwartku, a godziny pokażemy na dole, to przy sklepie Louis Vuitton jest taka platforma pływająca i tam wszyscy ludzie stoją wzdłuż na mostku, a tutaj nie ma prawie nikogo, nie wiemy dlaczego. I widzimy wszystko. Bez ludzi przed nami. Widoczek na miasto. Rewelacja. Nocą jeszcze bardziej robi wrażenie Singapur.